Patryk Dudek za tobą wreszcie zawody, które mogłeś w pełni dojechać dzisiaj komplet punktów, no ale chyba nie wynik był tu najważniejszy, tylko po prostu jazda.
No zgadza się, chciałem, można powiedzieć, sprawdzić siebie, jak się czuję tak naprawdę i motory. No i wydaje mi się, że trochę doszliśmy do ładu z motorami i z sobą trochę, jednak odczuwam duży ból dalej w plecach. Nic nie pozostaje, jak się leczyć teraz przez cały tydzień, żeby wyzdrowieć do poniedziałku.
Na swojej stronie internetowej napisałeś, że masz w tym, w tym sezonie pod górkę, masz takiego pecha, czy nie myślałeś o tym, aby zgłosić się, nie wiem, do jakiejś może wróżki, żeby te, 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 ten sezon odczarować, może do tych słynnych y, magicznych myszy z falubazowej bajki.
Nie wierzę w takie rzeczy niestety. Jak wróżby jednak. No nie wiem, na razie się nie układa, w tamtym roku było dość podobnie. Nie błyszczałem, jednak wydaje mi się, że z czasem się rozjadę, trafimy ze sprzętem, jakimiś przełożeniami i wyjdziemy na prostą drogę.